Prezes Piesiewicz jakby uważa, że może być państwem w państwie. Nie może być. Bo do tej pory nikt w zarządzie PKOl-u z wyboru będący nie otrzymywał pensji. A tu podobno pensje się w tej chwili pojawiły w obszarze PKOl-u i nie są... I pytanie jest, dlaczego taka decyzja i jak wysokie te pensje są. Na przykład takie pytanie, które by pokazało też, czy osoby są, jak to się mówi, z powołania, czy bez powołania w PKOl-u. Tak bym to nazwał.
A jak to sprawdzić, kto jest z powołania?
No jeżeli ktoś zarabia więcej niż prezydent tego kraju razy na przykład 3, a wcześniej prezes jeden, drugi, trzeci, historyczne osoby, takie jak pan Nurowski, pan Kraśnicki, które nie były związane tak mocno politycznie, nie pobierały żadnych wynagrodzeń.